Laureatem plebiscytu Eko Hero zorganizowanego przez Gazetę Krakowską i Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego w kategorii gmina powyżej trzydziestu tysięcy mieszkańców została Skawina. Dlaczego to właśnie ta gmina zasłużyła na wyróżnienie?
Skawina jest absolutnym liderem działań środowiskowych. Z jednej strony to olbrzymia liczba wymienionych piecy, inwestycje w odnawialne źródła energii, ale także w rekordowe nakłady finansowe z budżetu samorządu. To wszystko powoduje, że Skawina jest liderem, ale powinna być także przykładem. Ta nagroda Eko Hero dociera właśnie do tych bohaterów, którzy w sposób odważny, zdecydowany działają na rzecz poprawy jakości powietrza, działają na rzecz lepszego środowiska. Skawina absolutnie zasługuje na tytuł Eko Hero.
Skawina to dobry przykład konsekwencji i wprowadzania ekologicznych rozwiązań. Wymiana kotłów, inwestowanie w odnawialne źródła energii oraz współpraca z podmiotami gospodarczymi to tylko niektóre z podjętych przez gminę działań. Walka o czyste powietrze wymaga czasu, ale poprawę jakości powietrza powoli można już zauważyć, choć nie brakuje pomysłów na polepszenie sytuacji.
Robią dużo, bo, bo jest to dofinansowanie do tej fotowoltaiki, no to to jest dobra sprawa, no, która na pewno przyniesie większe skutki jeszcze w przyszłym roku. Teraz już dopiero co pozakładane słońca mało wiadomo.
Wymiana pieców i to na pewno to, że jest inaczej już człowiek się czuje.
Ograniczają już teraz palenie węglem. Trzeba przechodzić albo na gaz, albo fotowoltaikę. No.
Kontrolują te dromy czy coś, no, no i to moim zdaniem jest bardzo dobre, po prostu, bo już palą śmieci, no, no różne drzewo takie, co nie, nie tak jest.
Po prostu, żeby zrobili w końcu ten, to rondo, rondo na obwodnicy, wtedy by mniej tych samochodów jeździło przez Skawinę.
Na pewno druga czy trzecia stacja monitoringu, po której oczywiście w wynikach wiadomo by było, co jeszcze zrobić, jak jeszcze działać.
Większą pomoc finansową po prostu do zrealizowania, bo nie każdego stać na, na dołożenie z tych pieniędzy, nawet chociaż dotacja jest, ale nie ma, no, nie każdego stać po prostu na to, żeby wymienić, a chciałby wymienić.
Jeszcze do niedawna Skawina słynęła z kiepskiej jakości powietrza, ale teraz robi wiele, by stać się liderem w wyścigu o czyste środowisko.
To u nas między innymi zostały w jakiś sposób wypracowane zręby programu Stop Smog. To u nas został on przetestowany na całą Polskę. Dzisiaj ten program funkcjonuje. To my jako samorząd dajemy w tej chwili w Małopolsce proporcjonalnie najwyższe nakłady finansowe na poprawę jakości powietrza. Przeszliśmy od gminy, która jest bardzo źle postrzegana, jeśli chodzi o kwestie jakości powietrza i ochrony środowiska, do gminy, która Bardzo mocno pracuje nad tym, żeby to, żeby to powietrze i to środowisko w Skawinie było lepsze.
Walka o jakość środowiska w naszym województwie trwa. Większa świadomość mieszkańców oraz samorządowców, ale też konkretne działania to jedyna droga do zwycięstwa. Czym wyróżnili się pozostali laureaci plebiscytu Eko Hero? O tym już niebawem w EkoMałopolska T V.